Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce, podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w Jego imię. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Patrzymy na dzisiejszą Ewangelię, która nas przeprowadzi przez modlitwę, która jest przed nami, ale jednocześnie też zatrzymujemy się na Niedzieli Miłosierdzia, którą Jan Paweł II ustanowił dla Kościoła na wezwanie Pana Jezusa, który siostrze Faustynie to polecił, żebyśmy mieli Niedzielę Miłosierdzia po Wielkanocy, podkreślającą Że Bóg jest miłosierny, podkreślającą fakt, że Bóg lubi przebaczać, że to jest wpisane w Jego sercu ciągłe miłosierdzie. Papież Franciszek, który powtarzał, i myślę, że dzisiaj, wczoraj i dzisiaj to jest na każdej mszy gdzieś powtarzane to zdanie, że Bóg nie męczy się miłosierdziem. Bóg nie męczy się miłosierdziem. Miłosierdziem się męczy człowiek, ale Bóg się miłosierdziem nie męczy. On marzy o tym, aby przytulić syna marnotrawnego, aby wybiec nam na spotkanie i czy to w konfesjonale, czy w inny sposób nas po prostu przytulić. Przytulić, abyśmy doświadczyli dobroci Bożej, miłosierdzia Bożego. Nam się to z czasem nuży. Jak już komuś odpuścimy trzeci raz, czwarty, i dziesiąty, i siódmy, i któryś tam znowu, i się okazuje, że po naszym odpuszczaniu, po naszym przebaczaniu ten ktoś nie mądrzeje. Czego byśmy oczekiwali oczywiście, żeby zmądrzał, no ale nie mądrzeje, no to nas to troszeczkę męczy i irytuje, ile razy mamy przebaczać. Natomiast jak idziemy do konfesjonału, to Pan Jezus w pewnym momencie nie mówi, no ile jeszcze, ile razy mam Ci jeszcze przebaczać, tylko po prostu otwiera przed nami swoje serce i nas przytula. To jest miłosierdzie Boga. Bóg, który nie męczy się miłosierdziem. W taki sposób zachęcam, żebyśmy popatrzyli na tę Ewangelię, w której Jezus wchodzi do apostołów mimo drzwi zamkniętych. Apostołowie mają drzwi zamknięte. Wybrani mają drzwi zamknięte z powodu lęku. Ten dzień zmartwychwstania, który dzisiaj jest w Ewangelii, dobiega końca. Jest już wieczór. Od poranka kobiety się nie boją, biegną do grobu, spotykają Jezusa zmartwychwstałego. Cieszą się tym, że On żyje. Już chodzą z tą informacją. Nawet apostołom o tym powiedzieli. Tymczasem jest świat, który dzieje się pośród kobiet, świat życia, świat przyjęcia tego, co Jezus czyni, i świat apostołów, którzy są zamknięci w wieczerniku i się boją.
Dwa światy jednego dnia. To jest normalne, że informacja o pewnych rzeczach dociera z opóźnieniem. Wiemy, że tak jest. O śmierci się dowiadujemy później trochę, o narodzeniu się dowiadujemy trochę później. Chociaż niektórzy sobie robią selfie jeszcze w szpitalu, ale zasadniczo informacja idzie powoli. Tymczasem tutaj w Ewangelii u świętego Jana widzimy, że kobiety nie zamykają się w obawie przed Żydami, tylko biegną i potem rozgłaszają tę wiadomość, że Jezus żyje. A apostołowie nie tylko, że są zamknięci, co jeszcze są bardziej przerażeni, bo niektóre z niewiast miały widzenie, że On żyje. I to ich przeraża. Jedna informacja, która jest informacją dobrą, w zależności od serca, może powodować, że ktoś kwitnie, a inny z tego samego powodu w pobożności zamyka się w wieczerniku. Nie tam gdzieś w piwnicy. Oni są zamknięci w wieczerniku. Jak to pięknie brzmi. Wszystko jest pobożne i takie cudowne. Tylko że nie ma nic wspólnego ze zmartwychwstaniem i z Bogiem żywym. Jezus musi tam wejść pomimo drzwi zamkniętych, pomimo lęku, obaw i niewiary. Wchodzi i mówi: pokój wam. To jest miłosierdzie Boga, że nie przekreśla powołanego, nie przekreśla nikogo, kto jest wezwany, żeby iść i głosić, a się obija, a jest w lęku gdzieś zatrzymany. Nie przekreśla go, tylko wchodzi mimo drzwi zamkniętych. Jezus nas w ten sposób uwalnia. Różne rzeczy sprawiają, że mamy drzwi zamknięte. Mamy drzwi zamknięte na żonę, na męża, na dziecko, na teściową, na sąsiadów. Drzwi zamknięte, bo coś powiedzieli, gdzieś zranili, coś nam nie podpasowało. I zamknęliśmy drzwi z obawy przed tymi Żydami. Boimy się, że nas znowu skrzywdzą. Boimy się, że znowu coś powiedzą, spojrzą jakoś. To mogą być osoby ze wspólnoty, z kościoła, przeróżne osoby. Boimy się drzwi zamknięte. To jest cecha ludzi. I niestety, trzeba to z tej Ewangelii przeczytać, to jest cecha ludzi wierzących. Chcielibyśmy, żeby tak nie było. Że ludzie wierzący o to nie boją się, mają drzwi otwarte, Kościół otwarty do ludzi, ale tak nie jest.
Ludzie wierzący mają drzwi zamknięte. Jezus wchodzi mimo drzwi zamkniętych i daje Ducha Świętego, tchnie na nich. Weźmijcie Ducha Świętego. Czy to tchnienie, to co Jezus zrobił, to jak do nich przyszedł, czy to coś zmieniło w ich życiu? Się okazuje, że nie od razu. Za tydzień, gdy przychodzi do nich znowu, co się dzieje? Mają drzwi zamknięte. Po tygodniu czasu znowu to samo. W pobożnym miejscu spotkali zmartwychwstałego już. Drzwi zamknięte, bo mogą nas skrzywdzić. To jest to doświadczenie, które z pewnością my też dobrze znamy. Doświadczyliśmy rozgrzeszenia, uwolnienia, rekolekcje, coś się wydarzyło. To już był ten moment. Już mówiliśmy tak, jestem wolny. Okazuje się, że za chwilę siedzę i drzwi zamknięte z obawy. Nie mogę otworzyć, bo się boję, że ta osoba mnie dotknie, skrzywdzi. Serce moje nie jest sercem Jezusowym, jest sercem zamkniętym. Serce Jezusowe to jest serce otwarte, jak na obrazie Jezusa Miłosiernego z uchylonym bokiem. Dostęp do serca. Jest uchylone, żeby kochać. Serce zamknięte, drzwi zamknięte, wieczernik zamknięty. Może być przepełniony jakimś doświadczeniem Boga, tak jak wieczernik. Tam była ostatnia wieczerza. To jest to miejsce. I mimo tego doświadczenia to miejsce staje się miejscem zamknięcia. Dlatego też mówimy o zamkniętych wspólnotach, zamkniętym kościele. Wydaje się, że przecież nie może być kościół zamknięty, bo z natury jest misyjny. No właśnie dlatego, że z natury jest misyjny, to może być zamknięty. Wieczernik, który jest z natury dla każdego, jest zamknięty. I potrzebujemy to serce otwierać. Jezus wchodzi, żeby otworzyć. Dopiero zesłanie Ducha Świętego otworzyło drzwi wieczernika. Przewiało wieczernik w taki sposób, gdzie ogień dotknął apostołów i to doświadczenie sprawiło, że już nie mogli stać w zamknięciu. A potem ilekroć dzieje apostolskie opisują, znowu jest ciężko, znowu się boimy, to już wiedzieli, co robić. Wołać o Ducha Świętego, aż przyjdzie. I to się powtarza w dziejach apostolskich, to wołanie do Ducha Świętego, gdy jest lęk.
W prawdziwej miłości nie ma lęku. Jeżeli gdziekolwiek ją widzimy, to trzeba wołać o Ducha Świętego, o uwolnienie w mocy Bożej. I wreszcie Tomasz, który pokazuje, postawa Tomasza pokazuje, jak może wyglądać serce ludzi wierzących. Bo nie ma co zestawiać Tomasza i pozostałych apostołów, bo pomiędzy nimi jest taka różnica, że 10 zobaczyło, a Tomasz nie zobaczył. Taka jest między nimi różnica. Zestawić, że ten jest wątpiący, a pozostali nie. Pozostali, czyli cała ta dziesiątka, nie uwierzyła na głos kobiet. Im też mówili. Nie uwierzyły. Nie uwierzyli apostołowie. Nie przyjęli tego. Tomasz, jego upór w tym, że nie uwierzę, wydaje nam się dzisiaj dziwny, tak z perspektywy czasu. I to nie tylko, że powiedział takie słowa apostołom, kolegom, przyjaciołom, ale oni pisze, że codziennie mu o tym mówili. Przez 8 dni codziennie wracali do tematu i co dalej, nie wierzysz. Znamy takie gadanie z domu, prawda? Dalej co, nie pójdziesz do kościoła i dalej jeszcze nie i tak. I tak im więcej <laughs> mówili, tym on jeszcze bardziej uparty. Znamy to doświadczenie. I nie mogą tego pchnąć, nie mogą tego ruszyć, jakby jego uszy były zasłonięte, jakby coś na sercu leżało. Aż w końcu jakieś doświadczenie i nagle wow, jest Pan Jezus. Dokładnie to samo znamy z naszego życia. Zresztą myślę, że wielu z nas może powiedzieć, ze mną też tak było. To jest też moje doświadczenie, nie tylko, że ktoś jest uparty w domu, ale to moje doświadczenie też jest takie, że Jezus pukał, pukał i w końcu coś się takiego wydarzyło, jakieś rekolekcje, jakieś spotkanie, jakaś spowiedź. Otworzyło się moje serce. Nagle. To jest droga, przez którą my przychodzimy. Biblia pokazuje, te wydarzenia pokazują nasze życie. I to nie jest tak, że Tomasz jest niewierzący. On jest w wieczerniku. On jest w tym miejscu, gdzie został ustanowiony na kapłana. Zresztą to też pokazuje, że kapłaństwo nie oznacza wiary.
Ale Tomasz jest tym, który nie przyjmuje życia, nie przyjmuje jasności. Wierzy w Boga, ale nie przyjmuje tego, że On pokonał wszelki grzech, wszelką niemoc, śmierć Bóg pokonał. I to przyjęcie tej prawdy jest inną jakością życia. W momencie, kiedy przyjmę, że Jezus żyje, to moje zmagania, moje trudności, które ja mam, każdy z nas ma swoje, gdy postawimy je w świetle, tracą moc. Bo Jezus żyje. Wszystko traci moc. Jak to przyjmę, drzwi się otwierają. Jak to się dzieje, to jest tajemnica Bożego działania. Być może to można jakoś uzasadnić, ale ja ilekroć widzę to w swoim życiu, to mogę powiedzieć, że po prostu zapala się mega światło. Po prostu następuje jasność, która oświetla mrok i ten mrok mnie nie dotyka. Dotykał przed chwilą, ale jak doświadczam tej jasności, jak jest to działanie Boże, to ten mrok traci moc. Na tak długo, dopóki jest jasność. Jak jasność tracę sprzed oczu, to znowu mrok jest pochłaniający i znowu pojawia się lęk. To doświadczenie, może ktoś z was, patrząc na siebie, nazwie je trochę inaczej. Ale warto widzieć tę dynamikę po zmartwychwstaniu, którą mają apostołowie w naszym życiu. Że my podobnie siedzimy w naszych wieczernikach, miejsca pobożne, wydaje się, że jest okej, bo przecież wieczernik, bo przecież Eucharystia, bo przecież w gronie apostołów siedzieć w wieczerniku, oho, to już jest super, tylko jest tam śmierć, dopóki nie wejdzie Jezus. Dopóki nie wejdzie ten, który przynosi życie, jest światłem i wtedy się otwierają drzwi, dopóki Duch Święty nie stąpi. Wołajmy w tej Eucharystii o tę drogę życia, o drogę wolności, uzdrowienia, żeby ją dzisiaj przyjąć i w ogóle ją przyjmować w życiu, żeby iść w tym kierunku ciągłego pragnienia, żebym był całkowicie wolny, że ja chcę być wolny i to jest możliwe. To jest w naszym zasięgu, dlatego że Bóg jest w naszym zasięgu. Przyjmujemy Go, mówimy Amen. Działanie Ducha Świętego jest w naszym zasięgu, bo On chce się udzielać, On chce jeszcze bardziej być w nas, niż my tego pragniemy.
Niech to wołanie będzie szczere i przychodź, Panie, do nas mimo naszych drzwi zamkniętych. Wszelkie lęki zamieniaj w jasność, żebyśmy drzwi otwierali, żeby nasze serce, tak jak Twoje, Boże, było uchylone, by było w nim miejsce na kochanie, niezależnie od tego, ile nam kto zrobił krzywdy, jak nas coś boli. Jezus każdego, kto go skrzywdził, bardzo kocha. I tego nas uczy. Amen.